Siema, cześć, cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiaj mam dla Was coś klasycznego, coś co tak naprawdę na rynku dostępne jest od już bardzo długiego czasu. E, w mojej szafie też jest od długiego czasu dostępny, ponieważ miałem okazję tego buta dostać do testów już jesienią zeszłego roku. E, dzisiaj mamy połowę marca prawie, więc no sporo czasu minęło, a nie biegałem w nim tak naprawdę od tamtego czasu. Wyciągnąłem go dopiero zimą, z tego względu, że no sporo tam innych tematów było do ogarnięcia i trochę poszedł w odstawkę. Ale wróciłem do niego, a ze względu na to, że on jest nadal dostępny na rynku i pojawiły się nowe wersje kolorystyczne, no postanowiłem jednak co nieco o nim opowiedzieć. A dziś mam dla Was Asics Cumulus dwadzieścia dwa. Nigdy nie ukrywałem, żebym był jakimś super wielkim fanem marki Asics, z tego względu, że no, te starsze modele generalnie no, mi nie leżały. One były dosyć szerokie, było sporo miejsca, no miałem wrażenie, że to są takie trochę topory. Miałem też okazję biegać w Cumulusie dwadzieścia jeden, który no nie zachwycił mnie za bardzo, też nie robiłem recenzji na, na jego temat. Był taki, no, taki nijaki tak naprawdę. Ale dwudziestka dwójka w mojej ocenie została poprawiona. I poprawiona oczywiście na plus, choć nie zabrakło minusów w tym bucie. Tak więc, żeby nie trzymać Was w niepewności, przejdę od razu do oceny. No klasycznie postaram się powiedzieć, co mi się podobało i co mi się nie podobało w tym bucie. A dzisiaj wyjątkowo zacznę od podeszwy, bo to jest chyba najmniej do powiedzenia. No mamy dosyć wysoki klocek jak na asfaltówkę, co jest fajnym rozwiązaniem w połączeniu z tą mieszanką gumy, której używa Asics. Oni to nazywają A H A R plus, to jest wzmocniona mieszanka e, gumy. Jeżeli chodzi o ścieralność, e, to mimo tych wyższych klocków, powiem szczerze, jestem tu akurat zadowolony z wytrzymałości. E, możecie sobie nawet zerknąć, nie wiem czy będziecie widzieć, pokażę wam. No, to jest mniej więcej moja podeszwa, tak się prezentuje. W bucie tym mam zrobione około czterysta kilometrów. Ja go zacząłem używać mniej więcej w połowie grudnia i naprzemiennie oczywiście do dnia dzisiejszego z niego korzystam. Biegałem w nim głównie asfalty, ale zdarzały mi się też, jak powiedzmy było w miarę sucho, a ta, były jeszcze w grudniu takie momenty, to biegałem też w nich nawet treningi crossowe. No to nie był jakiś mocno wymagający cross, raczej utwardzona nawierzchnia. I tu ten wyższy klocek fajnie się sprawdzał ze względu na to, że to trzymanie było dobre. Nie, nie czułem tutaj jakichś ujazdów. Oczywiście w momencie, kiedy pojawiało się błoto, no to, no to but jeździł, ale na tych utwardzonych ścieżkach, czy to w lesie, czy nawet jakieś tam polne, szutrowe drogi, ta mieszanka gumy i ten bieżnik bardzo dobrze się sprawdzały. Największy problem, jaki ja zauważyłem dotyczący podeszwy, to jednak trzymanie na wilgotnej nawierzchni. Tu nie do końca było super. Zdarzały się momenty, że ta stopa gdzieś potrafiła na mokrym asfalcie ujechać. No na ubitym śniegu No nie trzymało to tak jak powinno, więc zimą w mieście, gdzie chodniki były nieodśnieżone, albo, albo jak zdarzało mi się na przykład pobiegać po lesie, no to tu było różnie z tym, raczej na, na minus, ale no musimy pamiętać, że to jest jednak asfaltówka, jej przeznaczeniem są te typowo utwardzone chodniki, ulice i tam, tam najlepiej go wykorzystywać. Tak jak wspominałem, na mokrej trochę jeździł, no na oblodzonej jeździł jak na łyżwach, ale to akurat chyba nikogo nie powinno dziwić. Natomiast w momencie, kiedy było sucho albo ta wilgoć nie była duża, tu zachowywał się poprawnie i ciężko tak naprawdę do czegokolwiek się tutaj przyczepić. Tak jak mówiłem, czterysta kilometrów zrobione. Ja już kilka razy wspominałem, że raczej biegam na śródstopiu, dlatego ta przednia część jest u mnie bardziej starta, ale powiem szczerze, no jak na czterysta kilometrów, no myślę, że jeszcze spokojnie drugie tyle ubiega i, i, i ta mieszanka powinna tutaj to wytrzymać, zanim ten bieżnik mi się zetrze do zera. Aczkolwiek nie wiem, czy będę miał okazję w nim zrobić więcej niż pięćset kilometrów. Za dużo tych butów. No za dużo, cóż wam będę więcej mówił. Jeżeli chodzi o podeszwę, to jeszcze wspomnę tylko, że sama platforma jest dosyć szeroka, tutaj zwłaszcza przy palcach, więc jest to bardzo fajna opcja dla osób na przykład, które szukają trochę większej stabilności, bo w momencie, kiedy jest szersza podeszwa, no mamy większy kontakt z podłożem, co automatycznie też przekłada się na to, że no, no nie powinniśmy się gibać na prawo i lewo. Jeżeli chodzi o amortyzację, było tutaj trochę większe zaskoczenie, porównując na przykład z modelem dwadzieścia jeden. Tamten wydawał mi się taki dosyć toporny, mało komfortowy, taki trochę nijaki. Tutaj odczucia były zdecydowanie lepsze, chociaż też nie był to jakiś taki, powiedziałbym, wow. Ja w nim robiłem mniej więcej wybiegania dwudziesto do dwudziestopięciokilometrowe, głównie na takie treningi go wykorzystywałem, ale zdarzało się też, że, że wybierałem go gdzieś tam na, nie wiem, szybsze jednostki treningowe, jakieś rytmy, przebieżki, nawet treningi w drugim zakresie. I o ile na wybieganiach nie czułem dyskomfortu w postaci tego, żeby mi się stopa męczyła, yy, albo nie wiem, coś mnie uciskało, bolało. Nie, był miękki, komfortowy, pianka pracowała odpowiednio. O tyle no, brakowało trochę dynamiki na tych szybszych jednostkach. Czuć tą sprężystość, to nie jest tak, że nie da się w tym pobiec szybciej, ale to nie jest też demon szybkości, to nie jest jakby but przewidziany pod takie treningi. Raczej faktycznie lepiej go zabierać na, na długie, spokojne wybiegania, tak zwane te, to, to klepanie kilometrów. I on tutaj w moim przypadku sprawdzał się bardzo dobrze. Pamiętajcie też, że to nie jest najwyższy poziom amortyzacji w Asicsie, to jest ta średnia półka, czyli powiedzmy tam, ja go tak klasyfikuję w granicach do osiemdziesięciu pięciu kilogramów dla panów i nie wiem, do sześćdziesięciu dla pań. To jest oczywiście umowna granica, ale no mniej więcej tak to, tak to wypada. I tak jak wspomniałem, raczej jako ten klepacz niż jako but do szybszego biegania. Jeżeli chodzi o samą budowę tej amortyzacji, no to oczywiście mamy tutaj wstawkę żelową, czyli patent znany z butów Asicsa. Pozostała część to jest pianka FlyteFoam.
I zakładając tak naprawdę tego buta dzisiaj, po zrobieniu około tych czterystu kilometrów, ja nadal czuję, że ta pianka bardzo dobrze pracuje. Tak jak Wam wspominałem, ja biegam na śródstopiu, więc nie mam przetoczenia od pięty, więc też nie chcę, nie, no nie powiem Wam dokładnie jak, jak miękko jest w tej wkładce żelowej, ale jeżeli chodzi o przód buta, jest fajnie, jest miękko, komfortowo i, i tutaj tak naprawdę nie mam nic więcej do dodania. Te spokojne, długie wybiegania, but jak najbardziej się do tego nadaje. Na koniec zostawiłem sobie cholewkę z tego względu, że tu jest w mojej ocenie najwięcej minusów związanych z tym, z tym butem, ale żeby też od nich nie zaczynać, to zacznę od plusów, bo, bo też jest ich kilka. Pierwszym, który może wydawać się trochę dziwnym, jest trzymanie ciepła. Tak jak mówiłem, ja zaczynałem w nim biegać generalnie już kiedy te temperatury były niższe i nie zdarzyło mi się, żeby stopa mi marznęła, zwłaszcza zimą, kiedy tutaj mieliśmy, na Śląsku mieliśmy e, no, te minusy spore. A wtedy też używałem e, Cumulusa. E, często zdarzało się nawet tak, że zakładałem cieńszą skarpetkę i nie czułem tego dyskomfortu związanego z zimnem. Natomiast no, mieliśmy już tej zimy, czy też wiosny, no jak zwał, tak zwał, no były te temperatury wyższe, zdecydowanie powyżej piętnastu stopni i wtedy już nie było tak fajnie i komfortowo, bo czułem, że stopa na tych dłuższych wybieganiach może delikatnie się gotować. Nie odczułem tego w tym momencie, ale podejrzewam, że latem tutaj będzie chyba zdecydowanie gorzej. Ale zimą bardzo fajna opcja. Cieńsza skarpeta i można spokojnie latać. Kolejnym plusem, jaki ja zauważyłem i który mi się bardzo podobał w tym bucie, no to jest oczywiście zapiętek, no ale Asics z tego zawsze słynął, że te zapiętki były dobrze dopasowane, one bardzo fajnie utrzymywały kostkę w ryzach. Nie było ani razu momentu, żebym czuł, że moja pięta, czy w ogóle cała kostka gdzieś pracuje, przemieszcza się, albo nie wiem, jest to takie uczucie góra-dół, jakby chciała mi stopa wypaść z buta. Tu tego nie ma. On dobrze utrzymuje, jest to wszystko fajnie spięte, nie uciska. Wiem, że w poprzednich modelach, czy też w starych modelach Asicsach bardzo często ludzie narzekali na to, że zapiętki się wycierały. No ja u siebie tego nie zauważyłem. Jest to cały czas ten sam materiał. Też tej gąbki w środku jest trochę więcej, co też zwiększa, zwiększało komfort, nadal zwiększa ten komfort w trakcie biegu. Dlatego, no, tak jak mówiłem, ten zapiętek to jest jedna z lepszych rzeczy chyba, jakie w tej bucie można znaleźć. Samo śródstopie i przód cholewki, no jeżeli chodzi o śródstopie, jest dobre trzymanie. No mamy tutaj klasyczny system wiązania, czyli płaskie sznurówki, przelotki w, w materiale cholewki. Fajnie to utrzymuje stopę w ryzach. Nie czułem znowu też, żeby gdzieś mi na boki latały, a ja lubię to dopasowanie, zwłaszcza na śródstopiu. Natomiast jest to o tyle ważna informacja, że tak jak Wam wspominałem wcześniej, sama podeszwa jest poszerzona. To automatycznie też przełożyło się na szerokość cholewki.
I to jest fajna opcja właśnie na długich wybieganiach, kiedy ta stopa nam delikatnie opuchnie, bo wtedy te palce mają miejsce na to pełne rozejście, nie ma tego ucisku, nie ma jakiejś tam blokady materiału. Ja tego przynajmniej nie odczułem na tych długich wybieganiach. Sam materiał cholewki, ta siateczka powiedzmy jest dosyć elastyczna, więc ona też trochę pracuje ze stopą, a to znowu może być dobra informacja dla osób, które mają ten szerszy profil stopy, bo też nie powinny mieć takiego dyskomfortu związanego z mocnym uciskiem. Ale pamiętajcie, że no to musicie i tak założyć, sami to poczuć, bo, bo stopa stopie nierówna i tutaj mm, ocenianie tego tak naprawdę jest zawsze kwestią mocno indywidualną. Ale żeby nie było też tak kolorowo, ma to swoje drugie dno. Nie wiem, czemu akurat w Asicsie tak to jest, zostało, w tym modelu zostało to tak skonstruowane, ale to, co mi najbardziej przeszkadzało w przypadku cholewki, to wspominana wcześniej temperatura, czy też to trzymanie ciepła, ale w wyższych temperaturach, no będzie gotowanie, bo ja się już pomału, tak jak mówiłem, zaczynałem gotować, ale największym problemem była wysokość, nie szerokość, a wysokość tej cholewki i to dokładnie chodzi o ten, o ten punkt. I był to dla mnie problem nie na długich wybieganiach, a właśnie na tych szybszych jednostkach treningowych. Z tego względu, że ja miałem wrażenie, że w tym momencie przy szybszym biegu tracę trochę kontrolę nad butem. On faktycznie trzymał na śródstopiu dobrze, ale ze względu na to, jak ja układam stopę w trakcie biegu, że ląduję mimo wszystko na, na śródstopiu, to miałem takie wrażenie, że, że te palce za bardzo mi z przodu latają. I też rozmawiając z kilkoma osobami, które miały okazję nawet zmierzyć tego buta, to przy przymiarce też odczuwały takie wrażenie, że tego miejsca jest nawet za dużo. I nie chodziło stricte właśnie o szerokość, a tutaj o tą wysokość. To jest oczywiście znowu kwestia mocno indywidualna, natomiast no, w moim przypadku powiem, no, ja to czułem, ja to odczuwałem jako, jako spory minus i to też było trochę związane jakby z elastycznością samego materiału, że jednak to dopasowanie tutaj ze względu na to, że jest szerzej, ono nie jest w moim przypadku jakieś super, super dobre i automatycznie też to się przekłada przy szybszych biegach na, na, na to, że, że, że nie mam za bardzo kontroli nad tym butem, ale znowu mówiąc pozytywnie i przekładając to na język plusów, na długich wybieganiach to jest yy, spoko opcja, no bo tak jak Wam wspominałem, wtedy te palce mogą sobie spokojnie w środku popracować i nie dają, i też nie ma żadnego ucisku na, na, na te palce przez cholewkę. I jeszcze jeden taki delikatny minusik, który mi trochę przeszkadzał, jeżeli chodzi o cholewkę, to jest brak zintegrowanego języka. Ja jednak jestem zwolennikiem, kiedy ten język jest przyczepiony do cholewki, bo to zwiększa nam dopasowanie buta do stopy i ta, no, to czucie tego buta jest, jest dla mnie w mojej ocenie lepsze. Tu tego nie mamy, język jest tak naprawdę przyszyty na samym dole. Trochę mi tego brakowało, ale tak jak powiedziałem, też tymi sznurówkami da się spokojnie dopasować w większości przypadków buta do stopy. No, także myślę, że wystarczy tych wywodów, pora na ogólną ocenę.
Uważam, że jest to bardzo poprawny but. Tak chyba najłatwiej i najlepiej będzie mi go ocenić w ten sposób. Jest mocno wszechstronny, spokojnie nadaje się na te długie wybiegania dla tych, powiedzmy, nie za, nie, nie za ciężkich osób, ale też jeżeli będziecie potrzebować zrobić sobie coś szybszego, to też się nada. Tak jak mówiłem, to nie jest tak, że, że nie można go zabrać na taki trening. Spokojnie można zrobić w nim coś szybszego. Nawet powiem szczerze, jak chcecie mieć buta do wszystkiego, czego nigdy nie polecam, no to zabierzecie go też na jakiś tam swój pierwszy półmaraton, czy lżejsze osoby nawet na dystans maratoński. Ja generalnie jestem z niego zadowolony. No jest, jest lepszy niż wersja dwadzieścia jeden, której wolałbym już więcej nie dostać i nie oceniać. Tutaj było bardzo fajnie. Nie jest idealny, nie jest to jakiś super wow, ale też nie jest to but, którego musiałbym od razu zdesk- zdesk- skreślić i powiedzieć, że, że, że nie warto w niego inwestować. Nie jest może jakiś najtańszy, ale też ta cena nie jest, powiedziałbym, porównując z innymi markami, najwyższa. sześć stówek to jest jeszcze taka cena chyba, którą można zapłacić za ten poziom komfortu i to, co oferuje ten but. Dlatego, tak jak mówię, jeżeli szukacie czegoś wszechstronnego, nie lubię słowa uniwersalnego, dlatego lepiej to zabrzmi jako but wszechstronny, do biegania na utwardzonych nawierzchniach, ale też spokojnie do lasów, pola, czy nie wiem, jakiś taki lekki teren crossowy, ale gdzie będzie sucho, to wydaje mi się, że Asics Cumulus dwadzieścia dwa to jest opcja, którą powinniście wziąć pod uwagę i możecie spróbować w nim pobiegać. Uff. No i w końcu, po kilkumiesięcznej przygodzie z tym butem, w końcu udało mi się coś nagrać na jego temat. Mam nadzieję, że te informacje będą w jakimś stopniu dla Was przydatne, a jak będziecie mieli jakiekolwiek dodatkowe pytania, no to śmiało możecie zadawać je w komentarzach poniżej. Na dzisiaj tyle. No, mam nadzieję, że niedługo widzimy się w kolejnej recenzji, bo ta lista butów zrobiła się, no, by nie powiedzieć długa, a nawet bardzo długa, więc yy, liczę na to, że w końcu uda się co nieco o niektórych modelach poopowiadać. Śledźcie Instagrama, tam pewnie będę wrzucał informacje albo ankiety, jakiego buta chcielibyście następnego z listy, który mam aktualnie teraz. Zobaczymy. Trzymajcie się i do zobaczenia.